Kilka lat temu mówiliśmy o sztucznej inteligencji, dzisiaj mówimy o generatywnej sztucznej inteligencji, czyli rozwiązaniach, które bazują na rozległych modelach językowych, czyli tak zwanych modelach LLM. To są modele, które pozwalają zrozumieć człowieka, jego nawet nieustrukturyzowane wypowiedzi i przygotować odpowiedź w punkt na zadane pytanie przez generatywną sztuczną inteligencję bez angażowania tego czynnika ludzkiego po drugiej stronie. Więc to jest ta różnica pomiędzy rozwiązaniami, które bazowały na algorytmach, na uczeniu maszynowym, a dzisiejszych rozwiązaniach, które mają ten model językowy, które rozumieją człowieka i odpowiadają w języku zrozumiałym także dla każdego z nas. Bank daje rozwiązania szyte na miarę klientom, bazujące na ich preferencjach, ich danych, ich finansach i ten produkt jest przygotowany przez technologię, między innymi także przez generatywną sztuczną inteligencję w taki sposób, że on jest dla pana, dla pani w danym momencie życiowym, w danym miejscu, w którym się znajduje. Na przykład jeżeli, nie wiem, jestem na autostradzie, muszę kupić bilet za przejazd autostradą, to my możemy od razu przygotować taką ofertę, wysłać komunikatem push do klienta informację: mamy dla Ciebie ofertę, jednym stuknięciem w ekran Twojego smartfona możesz ją uruchomić i możesz jechać, nie musisz myśleć, co mam zrobić, gdzie mam kupić. To są wartość dodana, którą ta technologia nam daje. Szyjemy usługi na miarę dla naszego klienta i wręczamy mu je w ręce w momencie, w którym on ich potrzebuje. Cyberbezpieczeństwo jest bardzo rozległym tematem i bardzo ważny dla banków, bo musimy dbać o bezpieczeństwo całego sektora finansowego, bezpieczeństwo środków finansowych każdego z nas, każdego klienta banku, więc wykorzystujemy także technologię, generatywną sztuczną inteligencję w taki sposób, by zabezpieczyć naszych klientów, by na przykład wykryć próby podszycia się pod klienta, próby wykradzenia środków finansowych naszych klientów. Dlatego też uruchomiliśmy w Velobanku usługę biometrii behawioralnej, czyli usługę, która pozwala na zbudowanie takiego indywidualnego profilu bankowania klienta. Co to jest profil bankowania? To jest na przykład sposób trzymania telefonu, urządzenia typu smartfon, kąt, w jakim go trzymamy, to jest prędkość pisania na klawiaturze, to jest sposób poruszania myszką, to jest sposób klikania w przyciski, które są dostępne czy w bankowości mobilnej, czy internetowej. Jeżeli wykryjemy, że działania i czynności wykonywane przez kogoś nie pasują nam do profilu naszego klienta, my blokujemy takie czynności, kontaktujemy się z klientem i potwierdzamy, czy to on wykonuje te czynności, czy przypadkiem jakiś przestępca nie próbuje podszyć się pod niego, nie ukradł jego danych do logowania i nie próbuje wykraść jego środków.